Przyjechałam na Islandię w 2013 roku. Chyba z przypadku. Na 3 miesiące na rozpoczęcie projektu kulturalnego pomiędzy Polską a Islandią. Nigdy nie planowałam mieszkać ani nawet podróżować na północy, bo jestem osobą ciepłolubną i studiowałam we Włoszech, więc zawsze mnie ciągnęło na południe. Ale też moje życie tak się potoczyło, że potrzebowałam trochę przerwy i pomyślałam, że zrobię sobie tutaj przerwę i wrócę. Kiedy po 3 miesiącach wróciłam, to tylko po to, żeby się spakować, zrezygnować z pracy i przenieść się tutaj.
Spotykamy się w domu nordyckim, nowoczesnym budynku otoczonym jeziorem, które jest parkiem przyrody. Z dala od pełnego turystów centrum Reykjaviku.
Taki kulturalny ośrodek, oni mają konferencje, wystawy, spotkania. Mają też bibliotekę, która jest bardzo piękna. I książki są we wszystkich nordyckich językach.
Na jednej ze ścian można było kiedyś przeczytać wiersz Ewy.
Więc sobie możesz przejrzeć dzieła sztuki i tak dalej. Chyba też można wypożyczać je do domu, jakbyś chciała mieć dzieło sztuki. <laughs> No, na ścianie. Trzeba się zapisać. No i tu jest reszta tej sali dla dzieci. A jak pójdziemy z drugiej strony, to jeszcze jest sala wystawowa. A tutaj jest bardzo fajna kawiarnia z widoczkiem. Ja bym chętnie na zewnątrz, bo tam jest tak przyjemnie, nie?
Tuż obok domu jest malutka szklarnia, w której można schronić się przed wiatrem i deszczem.
And is it okay if we take it to the greenhouse?
Sure, if you could just bring the cups back in afterwards.
Yeah. Pierwsze moje wrażenie było takie, że tu jest zimno i pusto. I że to jest taka trochę baza na Księżycu, że ta architektura jest taka trochę... Te budynki nie są w najlepszej kondycji. Nie wiem, czego się spodziewałam. Myślałam, że jadę na północ i jakoś to bardziej tak kojarzyłam może jak Oslo, czy jak Kopenhagę, że to będzie jakaś taka niesamowita metropolia. <laughs> Nie miałam w ogóle pojęcia, gdzie jadę, taka jest prawda. A więc jak przyjechałam tutaj, zobaczyłam, że to jest bardziej trochę tak w stronę wioski rybackiej, że te budynki się trochę tak rozpadają, ten wiatr zawiewa. I nie w centrum, gdzie są turyści, ale tutaj na tych osiedlach mieszkaniowych niedaleko to naprawdę czasami nie ma nikogo. I tak samo jeśli wyjedzie się poza Reykjavik, można jechać i jechać i nie ma innych samochodów, nie ma ludzi, nie ma miasteczek nawet.
Pamiętam pierwsze wakacje, jak tutaj przyjechałam i pojechałam ze znajomymi za miasto i prowadziłam samochód. Patrzyłam na te pole lawy i piękne góry i sobie pomyślałam, ciekawe, czy ja bym mogła tak tu mieszkać i tak sobie jeździć tym samochodem, nie jako turystka, tylko należeć do tego miejsca. No i zjeździłam już całą Islandię <laughs> przez te 10 lat. <laughs> A to akurat lubię, zawsze lubiłam szum wiatru. Islandia jest bardzo dla mnie też taka romantyczna w pewnym sensie, że chłód, te dźwięki ptaków tak działają bardzo nastrojowo i dużo przestrzeni w takim właśnie geograficznym sensie, ale też w takim społecznym sensie. Jest dużo zrozumienia dla różnych zachowań. To jest bardzo nowoczesny kraj, jeśli chodzi o taką politykę kulturalną czy różne sprawy społeczne. Rozwody, to co mnie tu zaskoczyło, są bardzo częste i nie są powodem do żadnych dramatów. Dużo osób tutaj mieszka w takich rodzinach patchworkowych. Nie wiąże się to z jakimiś takimi kwasami, jeśli tak mogę powiedzieć później. Czyli ludzie potrafią się rozejść, wychować wspólnie dzieci, mieszkać przy tej nawet samej ulicy po to, żeby dzieciom było łatwiej. I mimo że taki nowoczesny kraj, to kobiety decydują się na macierzyństwo bardzo wcześnie. Nie muszą sobie wypracować najpierw swojej kariery. To nie jest wybór pomiędzy tym, czy chcesz być matką, czy nie, więc dziewczyny w wieku 20 paru lat, jeśli mają dobrego partnera, decydują się na zajście w ciążę. Jeśli ten związek nie przetrwa, to nic złego się nie stanie. Więc to tutaj jest zaskakujące. Także na pewno Islandia celebruje dzieci, macierzyństwo. Jeśli gdzieś dzieci się pojawiają, tak, jeśli są w przestrzeniach jakichś tam kulturalnych czy eventach, nie ma żadnego problemu. Tutaj ludzie się śmieją, że każdy w rodzinie ma i muzyka, i pisarza. Jeśli tylko masz aparat, zaczniesz robić zdjęcia i zorganizujesz sobie pierwszą wystawę, już jesteś fotografem. To jest celebrowane bardzo. Ale to prawdopodobnie ze względu na tą małą społeczność. Jeśli masz tutaj 350 tysięcy osób mieszkających, to żeby stworzyć to wszystko dla nich, co jest dostępne w innych krajach, no to naprawdę wszyscy muszą się skrzyknąć i coś stworzyć. <laughs> Dlatego wszyscy są zachęcani, tak? Bo jeśli ty, ja i ktoś tam czegoś nie zrobimy, no to odbiorcy nie będą mieli nic innego. A Islandia była bardzo oderwana od reszty Europy, podlegała Danii jako kolonia i niestety Dania narzuciła zakaz handlu pomiędzy Islandią i innymi krajami i to też wpłynęło na takie kulturalne oderwanie, więc oni bardzo jako ubogi kraj kultywowali własną twórczość, własny język i to jest widoczne nadal tutaj w kulturze.
To cała przygoda tutaj. Ja studiowałam kreatywne pisanie we Wrocławiu, ale czegoś mi brakowało do tworzenia. Po studiach brałam trochę udziału w slamach poetyckich, ale też to do końca nie była moja energia. Pracowałam w kulturze, a po roku bycia tutaj zapisałam się na warsztaty literackie dla kobiet międzynarodowych mieszkających w Reykjaviku i od tego wszystko się potoczyło tak szybko i intensywnie. Z tymi kobietami stworzyłyśmy razem najpierw kolektyw, a potem takie małe wydawnictwo, które się nazywa Ospresan, które jest non-profit i wydaje twórczość pisarzy i poetów różnego pochodzenia. I ja podczas tych warsztatów zaczęłam pisać o swoim doświadczeniu z przyjazdu na Islandię i bardzo szybko zaczęłam być zapraszana na różne wydarzenia literackie, czytania. Jeden z tutaj największych twórców i poetów islandzkich, Sjón, bardzo szybko się zainteresował moją twórczością i takie wsparcie w postaci dobrego słowa, czy właśnie tego zainteresowania bardzo dużo dla mnie znaczyło, więc mimo że zajęło mi to dobre 6 lat, to skończyłam książkę, która się nazywa Polishing Iceland, czyli Islandia polerowana albo polerowanie Islandii. I w 2019 zostałam zaproszona na kawę przez reżyserkę teatralną, Islandkę Paulinę Jónsdóttir. I podczas tej kawy ona zwierzyła mi się, że chciałaby stworzyć międzynarodowy teatr. Ponieważ ja już miałam to doświadczenie i razem stworzyłyśmy Reykjavik Ensemble, które to jest taka grupa teatralna, która zaprasza międzynarodowych artystów mieszkających na Islandii do współpracy. Teraz miałyśmy czwarty spektakl, który się nazywa Piekielny Geniusz i w tym momencie ja zamykam tą przygodę z moim teatrem, ponieważ w mojej karierze literackiej tak dobrze się dzieje, że muszę się po prostu skoncentrować teraz na literaturze. To było wspaniałe doświadczenie i to doświadczenie też dodało mi odwagi po to, żeby zgłosić się do islandzkiego wydawnictwa. I największe wydawnictwo na Islandii wydało moją książkę w tłumaczeniu na islandzki jako Island Polerað. Ta książka opisuje pierwsze 2 lata mieszkania na Islandii, więc to jest zupełnie inna perspektywa niż mam teraz. Na pewno jest tam dużo zaskoczenia, ponieważ kiedy ja tu przyjechałam, Nie wiem, czego ja oczekiwałam, ale chyba nie tego, z czym się spotkałam. Mianowicie ja byłam takim trochę już duchem podróżniczym. Pierwszy raz zdecydowałam się tak naprawdę na zamieszkanie gdzieś na stałe. I chyba wtedy człowiek zaczyna zauważać zupełnie inne rzeczy niż jak tak sobie przyjeżdża jako turysta, nawet zostając na kilka miesięcy. Zupełnie inne relacje między ludźmi, między Islandczykami, obcokrajowcami, między Islandczykami a Polakami. Polacy na Islandii są najliczniejszą mniejszością. Jest nas ponad 20 tysięcy. I kiedy przyjechałam i zaczęłam pracować na początku w kawiarni w Reykjaviku, to zrozumiałam, że jest jakiś taki wizerunek Polaka, który nie jest w ogóle związany z Polską. To jest wizerunek lokalnego Polaka na Islandii. Jest taka dzielnica Breiðholt, trochę oddalona, wielokulturowa dzielnica i że to jest taki Polak właśnie z Breiðholtu, że to jest mężczyzna z wąsem, z siatką, który jest tutaj tylko, żeby pracować, może zarabiać na dom w Polsce. Więc jakby ja zupełnie nie reprezentowałam <laughs> takiego obrazu i to było dla mnie duże zaskoczenie, więc zaczęłam zbierać te wszystkie historyjki, które w ogóle mi nie pasowały, a tych anegdot też wśród Polaków mieszkających tutaj czy obcokrajowców jest niezmiernie dużo. Na przykład kiedyś szłam ze znajomymi i była jakaś taka budowa budynku, bo tutaj dużo budynków podnoszą, żeby stworzyć dodatkowe piętro poniżej. I ktoś powiedział, zobacz, <laughs> podnoszą budynek, żeby Polacy mogli mieszkać w piwnicy. <laughs> I tego nie ma w książce, ale jakby to mi tak zostawiło dosyć silny obraz. <laughs> Więc tego jest naprawdę dużo, ale takich historii właśnie bolesnych z jednej strony, dziwnych, ale ja nie jestem osobą, która szuka konfliktu. Ja raczej chciałabym zrozumieć i pokazać te różne dziwnostki i śmieszne sprawy i jakby nie chcę krytykować ani Polaków tutaj, ani społeczeństwa islandzkiego. Dla mnie to jest z jednej strony bardzo interesujące społecznie, z drugiej strony też interesujące artystycznie, tak, co się w tym dzieje. W książce jest też taka opowieść o Islandce, którą spotkałam pracując jako kelnerka, która zwierzyła mi się, że miała polskiego chłopaka, z którym już nie jest. I ta Islandka nauczyła się robić schabowe, pierogi, gołąbki, nauczyła się mówić po polsku troszeczkę, ma mnóstwo polskich znajomych, rozwiązuje problemy tych wszystkich swoich znajomych Polaków z urzędem podatkowym. List przyszedł, kto przetłumaczy, ona przetłumaczy.
No ale zerwali. Teraz ona mieszka na Islandii, mówi trochę po polsku, potrafi gotować polskie dania, ma polskich znajomych, no ale jest Islandką. To co ona ma zrobić z tą polskością w swoim życiu? Więc jakby to, że społeczeństwo się zmienia, bo Islandia była takim właśnie odizolowanym krajem i albo jesteś Islandczykiem, albo nie jesteś Islandczykiem. Jest takie poczucie, tak? I wiele osób, które przyjeżdża tutaj w tych pierwszych latach trochę pretenduje, może pewnego dnia będę Islandką, <laughs> tak? Może się nauczę tego islandzkiego, może nie będę miała akcentu, może będę w tej drugiej, tej lepszej kategorii. Ale z czasem jakby to też nie prowadzi donikąd, prawda? Bo ja nigdy nie będę Islandką, jestem z Polski, mimo że mówię w domu po angielsku, mówię w pracy po islandzku i po angielsku. Bardzo mało używam języka polskiego, tylko tak naprawdę rozmawiając z kilkoma znajomymi tutaj albo rozmawiając z rodziną. A mimo to aplikowałam o obywatelstwo islandzkie, ale jakby z czasem zaakceptowałam to, że nie będę nigdy Islandką. Nie wiem, czy jestem w pełni Polką, nawet nie wiem, co to znaczy, ale jestem gdzieś tam pomiędzy i jakkolwiek nie chcę, <laughs> żeby to brzmiało jak milenialsi, tak się mówi po polsku, <laughs> bo nie chcę być takim obywatelem znikąd albo takim obywatelem świata, to mimo wszystko chyba tak wygląda moja rzeczywistość. Tu są moje, może nie korzenie, może tu są moje pędy. <laughs> Takie nowe. To jest fantastyczne miejsce do mieszkania i ja się bardzo rozwinęłam, będąc tutaj, ale to jest nowe miejsce. Praktycznie książka jest autobiograficzna i wszystko, co w książce się pojawia, wydarzyło się mniej lub bardziej tak, jak jest przedstawione. Ja miałam dosyć bolesne doświadczenie tuż przed wyjazdem pierwszy raz na Islandię. Rozstałam się z partnerem, z którym byłam 9 lat, ale po tych moich pierwszych 3 miesiącach na Islandii, kiedy wróciłam, żeby się spakować i przeprowadzić, niestety byłam też ofiarą napaści na tle seksualnym, po prostu na ulicy. I wtedy przyspieszyłam <laughs> ten mój wyjazd, więc ta książka też trochę opowiada o radzeniu sobie z tym. I ja chciałam tę historię swoją, mimo że to jest bardzo personalny temat i dosyć ciężki, chciałam też przedstawić po to, żeby czytelnicy tutaj na Islandii zrozumieli, że pośród imigrantów dużo osób przyjeżdża Nie po to, <laughs> żeby zabrać komuś pracę, zarobić, wrócić i tak dalej, ale są też osoby, które przyjeżdżają tutaj z powodów personalnych, różnych ambicji, ale też często złamane serce może być powodem, dla którego ktoś nie chce mieszkać dalej w swoim kraju i przyjeżdża do nowego kraju. Z jednej strony Islandia pozwoliła mi poradzić sobie ze stratą i z bólem, a z drugiej strony to bezpieczeństwo tutaj jest niesamowite dla kobiet. I ja zupełnie nauczyłam się jakby nowego myślenia o swoim ciele, jak mężczyźni mogą czy powinni mnie traktować. I to mi bardzo dużo dało, to mi bardzo pomogło ustawić się na nowo. A z drugiej strony właśnie to bezpieczeństwo tutaj, ja wracając wieczorami zawsze czuję się bezpieczna. Wyjeżdżam sama za miasto, tylko trzeba uważać na pogodę. <laughs> Ale to zaufanie społeczne jest czymś niezwykle cennym, zwłaszcza dla osób, które może doświadczyły czegoś trudnego.
Był to reportaż Joanny Sikory Pogoda ducha po islandzku. Opowiadała Ewa Marcinek.